Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy, roboczy poranek. <clears throat> Ja mam lekcję dzisiaj do godziny no piętnastej, ale poczekajmy. Dam wam znać jeszcze na prognozach, bo prawdopodobnie koło prawdopodobnie koło godziny szesnastej trzydzieści bądź siedemnastej wyruszę w teren, bo prawdopodobnie czekają nas burze i prawdopodobnie wieczorny stroboskop, ale dam znać, dam znać, jak coś będzie, jeśli będziemy mieli burze. Mam nadzieję, że te burze nie będą wybuchać centralnie nade mną albo za mną na Kujawach, tylko na przykład na Mazowieckim, Warmińsko-Mazurskim, no bo inaczej będzie trzeba wyruszyć na czuja. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce.